All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CSGO Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że się wygrają się ponad 3300 zł, wpłacając z moim kodem minimum 18 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie Huntsmana Knife Freehand za ponad 600 zł, macie również Survivala Knife Ultraviolet za też ponad 600 zł, no i przede wszystkim macie Skeletona za prawie 1200 zł, także naprawdę grube nagrody. Jeszcze dodatkowo macie Hydra Glovesy i trzy piękne skinki, także zachęcam serdecznie, wiele już skinków rozdaliśmy. Wam zostały te, które widzicie teraz na ekranie, także łącznie ponad 3300 zł. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, pisać kodzik GRABIDAL18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie 10% więcej do wpłaty, ani nie będziecie mieli szans po prostu na wygranie 3300 zł w moich konkursach, a nawet jeśli nic nie wpłacacie, to po prostu użyjcie tego kodu, bo mnie to wspiera, z góry dziękuję. No i poza tym, jak teraz wpłacacie na przykład, nie wiem, 123 zł, otrzymujecie tyle punktów eventowych, które zaraz wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać. Ale zanim to chciałbym wam przypomnieć o tym, że macie daily skrzyneczkę co 24 godziny, sobie polecam otworzyć, bo jest to za darmo, więc myślę, że całkiem warto, bo nawet jak wam wleci gówno, no to sobie to zbieracie do jakichś lepszych skrzyneczek. A jest też szansa na fajne skinki, więc spoko sprawa. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki za wbicie na social media, więc też fajna rzecz. Dobra, poza tym na stronie mamy evencik w Król Wzgórza, wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmujecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce jest piękny talonik, za pozostałe drugie i trzecie macie też piękne koski, a za resztę aż do setnego macie skinki, więc naprawdę spoko sprawa. Tutaj sobie możemy strzelić skinka, także dajemy sobie 50 tysięcy punktów, pyk, 47 zł, 160 zł i 40 zł. No nie najlepiej. Chociaż ten jeden tak dał, że w sumie spoko i tak. 100 tysięcy punktów tu wrzucamy i AWP Corticera za 115, więc spoko sprawa. No i dobra, dzisiaj otwieramy sobie skrzyneczki Spektrum. Dzisiaj 777 skrzynek, tyle jest w planie. Także na start idziemy sobie na tryb Joker i sobie potwieramy w trybie Joker. A zaraz sobie oczywiście otworzymy w większej ilości normalnie, nie? Damy sobie ten taki tryb Rapid chyba się nazywa, tak mi się wydaje. No tutaj są grube koski ogólnie do trafienia, ale na razie ich nie widzę. Na razie ich nie widzę.
Trzecie otwarcie, no już 9 skrzynek za nami. Oj, bo może nam nie wystarczyć na tyle skrzynek, ile chciałem. Okej, mamy teraz kostkę. Jak da jakąś dobrą kostkę, to by było super. No jest tutaj szansa nawet na Butterfly'a Ruby. Proszę, daj jakąś dobrą kostkę, żebyśmy mieli budżet. O Jezu. Pomiędzy jeszcze takimi kostkami. Dobra, otwieramy sobie teraz 15 skrzynek za nami i kolejna kosa. Jeszcze Bloodsport, także spoko. Jaka koska? Jakaś dobra może teraz? Butterfly, okej. To nam pomaga. W Factoryniu za 16 koła. Dobra, to jeszcze zostało nam otworzyć 4 razy, w sensie jeszcze 3 teraz i potem otwieramy 750 skrzynek. Pyk. I otwieramy sobie ostatni raz i zobaczmy, co poleci. No niestety bez kosy, no ale teraz idziemy otworzyć 750 skrzynek naraz. Ciekawe, czy w końcu da się profit z tego zrobić, bo ostatnio te skrzynki normalne mi nie oddawały aż tak. 750 skrzynek po 3, 250 otwarć naraz, 35 koła i lecimy. No ja liczę chociaż na jedną kostkę. W praktyce chciałbym z dwie i by było spoko, nie? Ale zobaczymy. Póki co nawet różowego nie było, także nie podoba mi się to. Oczywiście tu w każdym momencie mogę przerwać, ale no cel jest taki, żeby otworzyć 777 skrzynek, bo to tak ładnie brzmi. Ten Butterfly trochę nas uratował, bo było niekolorowo. Ale dobra, trafiamy AWP, pierwszy różowy, a nie drugi już. A to nawet z StatTraku, więc spoko. I to jeszcze takich fajnych skinków, no to jest Blue Sporcik, czy jest tutaj w StatTraku Factory New, Jezu, 2,5 koła. No to to jest spoko rzecz, no ale przede wszystkim celujemy tutaj w koski, nie? Mamy CZ-kę. Ale dużo nam to nie daje. No daj mi kostkę. Taka kostka na start już by była dobra, nie? Ale no... Celuję w dwie. Czy się uda w ogóle chociaż jedną trafić? No raz chyba mieliśmy taką sytuację, że na... Nie wiem, na 500 skrzynek chyba żadnej nie było. Coś takiego. Coś takiego kojarzę, ale nie jestem pewny. Zobaczymy, zobaczymy. No tych spektrumów jeszcze nie otwierałem. Mamy pierwszego kałaszka. Także spoko, bo to jest 1000 zł. Mamy pierwszą kostkę, dobra. I to szybko, po 200 skrzynkach. Black Pearl, okej, to jest 10 koła na pewno. Tak mi się wydaje. Czy może troszkę mniej? Nie wiem, nie wiem ile Huntsman Black Pearl kosztuje, bo... No Ruby kosztuje chyba z 15 koła.
Nie wiem, nie wiem. No ale w każdym razie spoko koska, nie są takie Shadow Dodgersy obrzydliwe. No i fajnie, że po 200 skrzynkach już, nie? To daje potencjał, żeby trzy koski tu poleciały nawet. Albo nawet i cztery, nie? Mamy Bloodsporta Factory New, spoko. No powiem wam tak, mogło się te skrzynki nawet zwrócić. I to mi się podoba. Jakby jeszcze jakąś fajną kostkę jedną dało, takiego butterfly jak przed chwilą w Factory New, no to by było pięknie. No ale raczej, raczej ciężko. Chociaż zobaczymy. Nie jesteśmy jeszcze nawet w połowie. AWP Fever Dream, spoko. Tutaj nic ciekawego nie ma. 333 skrzynki w tym momencie za nami. No dalej to nie jest nawet połowa. Długi to będzie odcineczek. Myślałem, że będzie krótszy, szczerze. Tych decimatorów trochę poleciało. Mamy 5 czerwonych aż w ogóle. Ostatnio było tak, że chyba nie miałem jeden czerwony, tak mi się wydaje. Teraz mamy 11 różowych, 5 czerwonych i kosę. Na niecałe 400 skrzynek. To jest naprawdę spoko wynik. Przekroczyliśmy połowę w ogóle przed chwilą. Ale jeszcze druga połowa przed nami. No koskę bym przygarnął jeszcze jedną, chociaż na pewno. Bo bym jakby, serio, dwie kosy jestem zadowolony, trzy kosy jestem szczęśliwy, no ale na trzy kosy już nie liczę. Oj, było blisko teraz. Ale chociaż żeby jeszcze jedna wpadła, bo jedna kostka na 750 skrzynek to będzie trochę niedosyt. W sensie i tak spoko, bo wpadła nie najgorsza kosa, ale patrząc na to, że wpadła na początku, to by był taki niedosyt. Jeszcze chciałbym dostać tutaj chociaż jedną. Oj, jakiś motor teraz przyjeżdżał. Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście, ale najwyżej musicie przetrwać te 10 sekund. <laughs> Dobra. 500 skrzynek w tym momencie. W tym momencie za nami. 250 ostatnie przed nami. No i mam nadzieję, że w końcu tu wpadnie coś. Emeczka Decimator, spoko. Już 12 takich mamy. Znaczy w sensie decimatorów i AWP Fever Dream. No i tych CZ-ek jeszcze właśnie, bo te CZ-ki są tanie akurat. W sensie ogólnie te różowe też są tanie, ale tutaj zawsze jest jakieś minimum 5 dych, nie? A ta CZ to chyba w najgorszym stanie. Ile kosztuje? Ej, dobra, to CZ jest lepsza nawet niż... Ej, okej. O, kolejna w StatTraku AWP. No ale koskę potrzebujemy, potrzebujemy koskę. W tym momencie 600 skrzynek za nami, ostatnie 150. Proszę, proszę, proszę. 630, 120 zostało. No daj jeszcze kostkę, chociaż jedną. Proszę. Ostatnia setka, 99. Mamy kostkę, dobra. Proszę, jakąś dobrą, proszę. Proszę.
O Jezu, tam niżej był Butterfly Black Pearl. O Jezu, jakby to wpadło. Ale dobra, to też nie jest najgorsza kosa, ale to jest chyba z 3 koła, więc też nie ma co się aż tak cieszyć. Ale jest tutaj potencjał chyba na profit nawet, tak szczerze. Nie wiem, ale zależy, ile ten Black Pearl kosztował, ale jeśli chociaż z 15, to jest potencjał tutaj na profit możliwe nawet. Zbliżamy się do samego końca. Tam były dwie koski. Jezu, jakby takie dwie koski wpadły jeszcze. No, ale już nie ma kiedy. 15 skrzynek, ostatnie 5 otwarć. Ojej, blisko koski. Pyk. I ostatnie. I 23 tysiące Black Pearl, 11 koła. Ej, szczerze myślałem, że więcej. Szczerze myślałem, że więcej. Ale dobra, no ja tak odcinka nie zostawię. Walnę sobie jeszcze. Te spektrumy były po ile? <laughs> Ja nie wiem, po ile były te spektrumy, ale o, mamy tutaj, dobra, damy sobie 10 takich. I do tego damy sobie jakieś potężne skrzynki na sam koniec. Damy sobie to. Bo nie, damy sobie, wiecie co? Damy sobie to, damy sobie to. Damy sobie to, to i to. I nam nie wystarczy. To to sobie wywalimy i damy sobie coś takiego, no. Na dwóch. Na dwóch na sam koniec. Wiem, że będzie odcinek 11 albo 12 minut, ale dzisiaj dopieścimy odcineczek, dopieścimy. Dawaj. Walnij mi coś jeszcze. 10 skrzynek na trybie Jester. No tutaj jest potencjał na fajną koskę. Bo tutaj jest nawet Butterfly za ponad 100 koła, nie? Jakby taki wpadł, byłoby pięknie. To byłby game changer całej bitwy, ale no zobaczymy, zobaczymy. Czy w ogóle jakakolwiek koska wpadnie. No jest tutaj na koskę aż 5,5% na tym trybie Jester, więc to naprawdę sporo. Jedna chociaż myślę, że mogłaby wpaść. Mamy Blue Sporta, spoko zaliczka, bo to jest 2,5 tysiąca złotych. Factory New StatTrak, fajny. Fajny, fajny traf. A najlepiej koskę trafić, bo są wtedy największe emocje. Trzy skrzyneczki i potem te najdroższe. Nie ma tutaj nic, zostały dwie. No chyba koski nie będzie. Ostatnia skrzynka, Spectrum. I Blue Sport dla przeciwnika. Factory New StatTrak. Field Tested StatTrak, ok. No i teraz prawdziwa zabawa. Oj, zaczynamy bardzo źle. Chociaż nie jakoś tragicznie. Dalej prowadzimy teraz 7,5 tysiąca skrzynka. I daje nam syf. Co prawda mam takie rękawiczki w lepszym stanie, ale... Hole? Boże święty, ta bitwa to się nawet nie zwróci, mamy po 4 koła. Ostatnia skrzynka o wszystko. Wygrałem, ale co mi to daje? Co mi to daje? <laughs> Ja wam dziękuję za ten odcineczek, łapka w górę, subik z bankiem, kodzik GRABIDAL18. Widzimy się oczywiście jutro, trzymajcie się, elo.